Wizyta u ginekologa po menopauzie. Marta Krzywoń, ginekolog. Dlaczego kobiety po menopauzie powinny chodzić do ginekologa?
Pacjentki po menopauzie powinny odwiedzać swojego ginekologa, aby regularnie przeprowadzać badanie ginekologiczne. Mamy tu na myśli wykonanie cytologii, wykonanie pełnego badania ginekologicznego wraz z ultrasonografią przezpochwową. Takie badanie najlepiej jakby pacjentka wykonywała raz w roku, chyba że są wskazania do częstszych wizyt. Również nie zapominajmy o mammografii, która jest badaniem profilaktycznym piersi. Mammografia powinna być wykonywana regularnie co dwa lata.
Jakie badania profilaktyczne należy wykonywać w wieku podeszłym?
Badania, jakie pacjentka powinna wykonywać po okresie menopauzy, to między innymi badanie ultrasonograficzne przezpochwowe, które pomoże nam ocenić macicę, jajniki, endometrium, czyli błonę śluzową macicy oraz szyjkę macicy. Dodatkowo pełne badanie ginekologiczne na fotelu ginekologicznym z oceną pochwy, szyjki macicy oraz pobraniem cytologii. Obecnie zaleca się wykonywanie cytologii wraz z oznaczeniem wirusa H P V, czyli brodawczaka ludzkiego, które jest dokładniejszym badaniem niż samo oznaczenie cytologii. Dodatkowo pamiętajmy o wykonywaniu mammografii, która jest badaniem profilaktycznym w kierunku raka piersi. Takie badanie powinno być wykonywane co dwa lata. Czasami zdarza się, że pacjentka powinna jeszcze wykonywać dodatkowe badania obrazowe piersi. Wtedy będzie o tym poinformowana przez swojego lekarza.
Jakie są wskazania do hormonalnej terapii zastępczej?
Wskazania do hormonalnej terapii zastępczej to objawy wypadowe u pacjentki, czyli uderzenia gorąca, nocne poty, złe samopoczucie. Związane jest to ze spadkiem poziomu estrogenów, z którym mamy do czynienia po menopauzie, kiedy to jajniki przestają pełnić swoją funkcję. Jeżeli takie objawy u pacjentki się pojawiają i nie ma przeciwwskazań do włączenia leczenia, możemy włączyć leczenie hormonalne. Warunkiem jest tutaj prawidłowy wynik pełnego badania ginekologicznego, cytologii, ultrasonografii przezpochwowej oraz badania piersi.
Jak radzić sobie z dolegliwościami intymnymi związanymi ze starzeniem się organizmu?
Wraz ze starzeniem się organizmu pacjentka może odczuwać dyskomfort w pochwie. Jest to związane ze spadkiem poziomu estrogenów i zmianie nawilżenia pochwy. Pacjentki mogą borykać się z suchością pochwy. Doskonałym preparatem na tę okoliczność jest zastosowanie estrogenu dopochwowego w postaci kremu lub globulek. Jednak pacjentka powinna wcześniej być przebadana dokładnie przez swojego lekarza, aby wykluczyć ewentualne przeciwwskazania do zastosowania leku. Niektóre pacjentki skarżą się również na nadmierną luźność w pochwie lub uczucie dyskomfortu, ucisku w pochwie.
Jeżeli mamy do czynienia z nadmierną luźnością w pochwie, co może być związane z przebytymi porodami, możemy odnieść się tutaj do zastosowania urządzeń wysokoenergetycznych typu H I F U, radiofrekwencja mikroigłowa, które pomogą nam obkurczyć ściany pochwy. Jeżeli mamy do czynienia z zaburzeniami statyki narządu rodnego, można też rozważyć leczenie operacyjne. Wszystko to jest kwestia indywidualna pacjentki, wymaga pacjentka badania przez lekarza ginekologa i zakwalifikowania do odpowiedniej procedury. Pacjentki nieraz uskarżają się również na nietrzymanie moczu. Jest to dolegliwość, która typowo pojawia się po okresie menopauzy lub wtedy ulega nasileniu, a może pojawiać się nawet wcześniej. Ważne jest rozróżnienie, z jakim rodzajem nietrzymania moczu mamy do czynienia. Czy jest to nietrzymanie moczu typu wysiłkowego, kiedy mocz ucieka nam podczas kaszlu, wysiłku, lub też nietrzymanie moczu typu parć naglących, kiedy mamy bardzo dużą potrzebę nagłego oddania moczu i jest problem z dojściem do łazienki. Leczy się te stany odmiennie. Leczenie wysiłkowego nietrzymania moczu jest leczeniem operacyjnym, natomiast nietrzymanie moczu typu parć naglących to głównie leczenie farmakologiczne.